Co? What the fuck? Co to jest? Krowi król! What the fuck? Hej, witam was serdecznie na pierwszym odcinku z nowej serii e, Serious Sam cztery. E, kilka odcineczków z kampanii zrobimy sobie. Serious Sam nigdy nie był jakąś e, serią, gdzie fabuła miała wielkie znaczenie. E, tutaj przede wszystkim liczy się taka soczysta, mięsista rozwałka z wieloma różnymi e, broniami i przeciwnikami i tym podobne. Niemniej jednak ta fabuła gdzieś tam się przewija, są jakieś przerywniki e, filmowe, jest tam jakieś wytłumaczenie, ale e, wy tutaj jesteście przede wszystkim po to, żeby sobie obejrzeć fajny gameplay. Dlatego ja będę wycinać te właśnie mm, przerywniki albo jakieś nudniejsze momenty i tym podobne. Jeszcze nie grałem w ogóle, więc to, co teraz zobaczycie, to jest rzeczywiście takie moje first impression. E, Te emocje tutaj będą rzeczywiście realne, niewymuszone i tak dalej. Dobra, kampania Serious Sam cztery, zaczynamy. Człowiek kontra bestia, poziom epizodu, wybierz poziom do rozegrania i a, i jeszcze poziom trudności powinien być, jest. Turysta, łatwy, normalny, trudny, serio. No słuchaj ta, ja sobie zagram trudny. Dzięki Overwatchowi rzeczywiście mój skill jest lepszy. Kiedyś jak któregoś Serious Sama chciałem na trudnym przejść, nie dałem rady. Potem po tym całym Overwatchu, kiedy rzeczywiście się spinałem na tych rankedach, mam troszkę lepszego skilla, więc trudny powinien być spoko, co nie? Może kiedyś fajnie by było serio przejść, ale okej, bierzemy sobie trudny.
The truth is, they don't care about who we used to be or what we wanted to do. To them, we're just slaves. But if they thought this was gonna be easy, they came to the wrong fucking planet.
Serious Sam, the hero. Wow! Ej! Czy ja coś mówiłem, że będzie sam początek e, nudny? Od razu rozwałka! To jest prolog jakiś, widzę. Wow, latające ciała, kosmici. To jest sam początek, e, nie wiem po czemu ja krzyczę. To jest sam początek w ogóle tej pierwszej inwazji kosmitów właśnie na Ziemię. I widzę, że to właśnie jakiś jest prolog. Um, no, widzę, że nie otrzymuję żadnych obrażeń, po prostu... E, No nie wiem, jakby interaktywny przerywnik filmowy. Jakieś podstawowe jednostki żołnierzy, których nie było w poprzednich częściach. O, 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 co tu się stało? A, tak pewnie miało być. Oskryptowany po prostu moment. O!
Damn it. You keep getting uglier.
Aha, to był rozdział zero zero. Człowiek kontra bestia. Teraz jest rozdział pierwszy. Czyli rzeczywiście to był taki interaktywny przerywnik. Rzym, Włochy, dziewięćdziesiąt dwie godziny wcześniej. Aha, dobra, rozumiem. Czyli to jest taki rzeczywisty początek gierki. Okej, czyli um, jesteśmy w Rzymie, musimy dotrzeć do Watykanu i zdobyć e, Świętego Graala, który tak naprawdę jest artefaktem kosmitów. Nasz konwój został po drodze zniszczony, e, więc wylądowaliśmy właśnie w ruinach. O, podstawowa broń, pistolecik zwykły. O, i są...
Did you miss me?
O, o, to są te najbardziej, totalnie najbardziej podstawowe jednostki w klasycznych Serious Samach.
'Cause I didn't miss you.
One zawsze, wszędzie były.
Sir, um, I think my gun broke.
Don't worry, kid, I got this covered.
He. Okej, idziemy. Serious Sam to też była zawsze taka gierka, która się charakteryzowała... Czy ta jednostka... Tak, ją kojarzę. O, ją kojarzę. <laughs> Serious Sam to też zawsze była gierka, która charakteryzowała się lian-, linearnością, czyli nie było jakiejś, wiecie, otwartej struktury, tylko gra nas prowadziła za rączkę.
Uh, sir, these Octanian Harvester Leviathans are a lot bigger than I imagined.
Wow.
It's not the size, kid, it's how you use it. I once killed a clear with a nail clipper.
Wow. O, coś tutaj leci. Dobra, idziemy.
These things, are they...
O!
Yep, the processed.
To są nowe jednostki, tych nie kojarzę.
Humans turned into cannon fodder for Mental's horde. Cute, aren't they?
How, how can we help them?
O Jezu!
Apply bullets as needed.
Mało życia. Szybkie jednostki. Mogę zabić ich wręcz też. Wow. Giń. To jest sam początek. Tutaj to nie będzie jakoś super interesujące. Ale potem się zacznie, moi drodzy. Potem się zacznie. Eee, Okej. Też zawsze w Serious Samie były właśnie jakieś takie pancerze gdzieś z boku sobie, o... Jakieś podnosz... rzeczy do podnoszenia, które dają życie, pancerz, amunicję i tym podobne. O, są headshoty. Nigdy nie było w Serious Samie headshotów. Spoko.
O! Dostałem. Ale mi życia zabrał. To jest poziom trudny. Bardzo dobrze. Ja rzeczywiście lepiej się bawię. Kiedyś w Serious Sama za dzieciaka grałem, to ten najłatwiejszy poziom trudności, turysta. Tam właściwie nie było... Uuu. Znaleziono tajny pancerz. Okej. Mm, w Serious Samie za dzieciaka grałem na najniższym poziomie trudności. Nie da się umrzeć po prostu tam. Po prostu się nie da. A teraz większą frajdę mam właśnie, jak jest bardzo ciężko. Tutaj teraz powiem trochę o tym yy, ukrytym pancerzu. Serious Sam zawsze miał wiele um, ukrytych smaczków. Twórcy tej serii, oni mają dobre poczucie humoru. O, shotgun.
Oh, yeah!
I could really use a gun.
Copy that, but this is a toy for big boy.
Nie będziemy szukać sekretów. Eee, twórcy zawsze bardzo, naprawdę super fajne i śmieszne sekrety szykowali w gierce dla tych, którzy chodzą po mapach i szukają. Ale tym nie będziemy się teraz zajmować. Mm, nagrywam filmik i po prostu nie, nie chce mi się tego wszystkiego wycinać. O! Mm. Tu są te fioletowe jednostki, to są zwykłe takie, które strzelają wprost. Czerwone to po, po ziemi leci seryjka amunicji, a to są granadierzy. Ci w zielonkawych koszulkach. O! A to jest mój. O, gnary! Jest właśnie też um, w tej serii istnieje coś takiego jak bestiarusz. Taka jakby encyklopedia. Czyli mamy tutaj właśnie um, przedstawienie tych e, wszystkich potworów, bomber bez głowy, przetworzony antropolip. No i mamy też właśnie um, też opis wszystkich broni, ich obrażenia, statystyki i tym podobne. Co to jest? Syriańskie artefakty mistrzostwa? Coś... Punkty umiejętności? Co? Co takiego? Takie coś dodali? Pierwsze widzę. Zabici wrogowie czasami pozostawiają po sobie przedmioty. Zadanie ataku wręcz cię leczy. Wow! Talenty w Serious Samie! Tego nie było! O cholera. Interesujące. O, nowa jednostka, nie znam jej. Wow, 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 wow. Tego nie było.
And remember, kid, belchers explode, so stay clear of their barf radius.
Barf radius?
Look, it's not a scientific term, but it works for me.
Hmm.
Cel opcjonalny, za murem, nagroda Wabik. Wow, side questy? Tego też nie było w Serious Samie.
Sir, um, I still don't have a gun, so please hurry up.
Wow! Questy jakieś. Ej, jestem mile zaskoczony. Rzeczywiście jest jakiś tam rozwój tej serii. Są rzeczy, których nigdy nie było. Taka... Wow, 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 wow. Drobne odświeżenie. <laughs> Oczywiście głowa mi się... O, ho, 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 ho. Głowa mi się odchyla, jak sam chcę... Jak moja postać omija ataki, to też się odchylam. O, mniejsze gnary. To są chyba samice, bo któreś te... To są gnary, co nie? I... Wow! I są samice i samce, zawsze był taki podział. Headshot, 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 cio, u. Overwatch się przydał. Też na streamie raz grałem w Serious Samy i było takie śmieszkowanie z widzami. E, o, co to Overwatch dwa? Wow, ale fajne, jakie fajne bronie. Tutaj jest shotgun, czyli ludzie się śmiali, że a, to wieprzu, co nie? Teraz mamy pistolet, o, to Makrim grasz. Coś takiego. Będzie tego więcej, takiego porównywania sobie. Dobra, co tu się dzieje?
E D F troops are being pushed back further toward Irkutsk.
Co to? Co to? Co to jest? Holo przynęta, projektor hologramów? Co? Przedmioty dodali nie tylko bronie, ale jakieś sprzęty? Gadżety? Jak tego się używa?
Meanwhile, four weeks into the occupation of France, and we're starting to get reports of local resistance cells reestablishing communications with the E D F.
Naciśnij Z, aby wybrać gadżet.
Lord Ackerman, mental
O nie. O nie, typowy Serious Sam. Duża, otwarta arena, na środku <laughs> sprzęt jakiś, dużo pomocy. To oznacza tylko jedno. Coś się zbliża.
Nice!
Um, could I have a gun now?
Nice.
You know, it's funny, but usually when I pick up one of these things...
Dwururka. <laughs>
Ah, there they are.
Dokładnie. Za każdym razem jak coś takiego się podnosi, to oznacza to, iż nadejdzie fala przeciwników. Dwururka, typowa broń w Serious Samie. Aaaa! A!
Mm, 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 Miodzio. Okej. O! O nie, do tego nie mogę się zbliżać. Wow, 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 ale one są szybkie! Wow! Czekaj, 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 czekajcie, czekajcie, czekajcie. Pyk! Działa! Przynęta zadziałała. Przydała się przynęta, przydała się przynęta. Headshot, headshot. O, o, mało życia, mało życia, mało życia, mało życia, mało życia, mało życia, mało życia. Okej. Uuu, nie było łatwo. Byk Syriusza!
Oh, look!
Też.
It's an angry steak.
<laughs> Wściekły stek. Typowa jednostka Serious Sama.
Why are these cows so angry?
To jest coś takiego, łatwo go ominąć, zobaczcie, biegnie, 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 więc szybki strafe. Ale jak już jebnie. Uuu. Kolejny.
Bad cow! Oh, bad cow!
Bullseye!
Uh, looks like that was the last of them. The gate's open now.
To było łatwe, ale potem jak takich byków się powiedzmy piętnaście pojawia z różnych stron, uuu, będzie. O, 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 nowe jednostki. Teraz możemy sobie pyk i oktański żołnierz gamma. Syriański bykołak, gnar samiec, gnar samica, wymiotny antropolip. O, fajnie wygląda. Szkoda, że nie ma obracania lub przybliżania, ale spoko. Co to jest?
Humans of Earth, it's a wonderful day. The
Zamknij ryj.
Oh, shut up!
O, dokładnie. <laughs> O. O, to... <laughs> Weź mnie, stary, nie strasz. Dobra.
O! Biomechanoidy. Też klasyczne jednostki. Nie są zbyt groźne, bo to jest tylko ich mniejsza wersja. Może zrobimy coś takiego. O.
Sir, I think that's it for now.
O! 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 Co to jest? <laughs> Wilhelm Scream! O, śmiechłem.
Oh, sir, I recognize that thing.
O dobra.
It's a scrapjack.
Macie mój szacunek. Ała!
Let me take it apart so you can have a closer look.
Ała. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tam jest. O Jezu, daleko. Dobra, może najpierw się zajmę tymi mniejszymi jednostkami. No, tutaj trzeba się cały czas poruszać. No, o, tam są. To jest dwóch tych.
Hey, that hurts, you know.
No, dużo życia ma. Auć, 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 jestem na hita. Cokolwiek, co to jest? Nie znam tego. Life. Co to jest life? Lekka aktywna jednostka fibroblastyczna. Wykorzystuje najnowsze osiągnięcia nanotechnologii medycznych. Aha, czyli taki po prostu podręczna apteczka. Dobra, spoko, przydało się. Jest, leży, dobra. <laughs> Co? What the fuck? Co to jest? Krowi król! What the fuck? Co to jest? No i spadłem.
Why are these cows so angry?
Wow! To było interesujące, zaraz wam pokażę, o co chodzi. Dobra, gdzie to było? Chcę wam pokazać, o co chodzi. Okej, chodzi o to, że nie strzelać. Strzeliłem i pojawił się krowi król. Co się stanie, jak jeszcze raz strzelę? Nic. <laughs> O, kto to? Jakiś badass.
In the name of the Father. In the name of the Son.
Jaki Terminator.
In the name of the Holy Spirit.
Jak w Borderlandsach.
Brother Mikhail, I presume.
O, zrobiliśmy etap. Spoko. I wyniki. Premia, za, premia do sekretów, pięć na osiem, zapisy. A, z, ani razu nie zapisałem giereczki, bo zapomniałem. <laughs> Szacowany czas, czas gry dwadzieścia sześć minut, czyli premia czasu, czyli jakąś punktację dostajemy. Ona nigdy nie miała jakiegoś większego znaczenia. Dobra, moi drodzy, to kończymy. To, co teraz nagrywam, to to jest właściwie już jakiś czas po zagraniu y, tego etapu. E, chodzi o to, że mm, nagrałem dwa etapy, myślałem, że je wcisnę w jeden odcinek, ale to jednak nie jest tak łatwo powycinać y, gameplay, y, dlatego to będzie coś takiego. Jeden odcinek, jeden etap. Coś takiego. W następnym odcineczku, w którym będzie ten drugi etap, na końcu powiem troszkę więcej o moich pierwszych wrażeniach, ale już teraz wam zaznaczam, że ta pierwsza lokacja rzeczywiście troszkę wolniejsza była. Potem się zacznie, moi drodzy, potem się zacznie. Gwarantuję wam, że potem będzie znacznie ciekawiej, dlatego oglądajcie dalej. Dobra, ja już się z wami żegnam. Serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się spodobało. Subiki byłyby mile widziane.